Witam was bardzo serdecznie z tej strony TwinQu i zagramy dzisiaj sobie w dość nietypową gierkę.
A co?
Jak to się nazywało? Human...
<laughs>
O,
Cards Against.
Jumanji.
dokładnie, tak jak tutaj powiedzieli.
Humanji.
Humanji, <laughs> dobra.
Monopol.
I no to zaczynamy, nie?
No i co ja mam zrobić teraz?
Czekaj.
Musisz wybrać z kart na dole, która ci pasuje do rozwinięcia tego zdania, co dosłownie
Znaczy pasuje, według ciebie, nie?
No, według twojego
No.
Żeby było już fajne, śmieszne zakończenie, dokładnie.
uznania. No. Broń chemiczna na...
Broń chemiczna wchodzi już do lamusa. Teraz prawdziwym zagrożeniem jest.
O kurde, o kurde,
Broń chemiczna... Teraz
No wybrałem.
ale mam odpowiedź.
jest... Kolczyki w kształcie.
Szkoda, że ja nie mam tutaj odpowiedzi.
<laughs>
Ja będę tylko czytał teraz prawdziwym zagrożeniem jest, już nie będę całego ten.
Mhm.
Mi się nie chce.
Dobra, zobaczmy.
Broń chemiczna odchodzi już do lamusa, teraz prawdziwym zagrożeniem jest podniecony wąż strażacki. Teraz prawdziwym zagrożeniem jest Jan Korwin-Mikke 40 skinhead. Nawet nie czytam następnych. Teraz prawdziwym zagrożeniem jest uciekające w panice No i pijany napastliwy gej, nie, to wygrało.
No i o co z tą grą chodzi? Kto wygrał? Ja?
No to że najśmieszniejsze <laughs> to jest Jan Korwin-Mikke.
Wygrałeś.
No to ja.
Daj spokój.
I teraz ty będziesz wybierał odpowiedź.
W sensie najlepszy, która ci się najbardziej spodobała, musisz
No, która ci się najbardziej podoba.
Half-Life 3.
przeczytać przecież.
Half-Life 3 pojawi się, kiedy Gaben pogodzi się z...
<laughs>
<laughs>
Które by wziąć?
Boże.
Tak kurwa gram.
Graj, nie świruj.
Korwin-Mikke 4.
<laughs> Skinhead.
Half-Life 3 pojawi się, kiedy Gaben pogodzi się z...
No czytaj, no ale czytaj to.
Kurwa, ale przecież to nie ma sensu.
No, czytaj, czytaj.
No to już przeczytałem, wybrałem.
No ale głośno, no głos stary, bo to ma być.
Ale na głos!
Half-Life 3 pojawi się, kiedy Gaben pogodzi się z kolekcja zdjęć afrykańskich dzieci.
<laughs>
To zaznacz i confirm selection.
No już.
Okej.
I super.
Kiedy się przy niej rozebrałem, powiedziała, że mój widok przypomina jej.
<laughs>
<clears throat>
Ja pierdolę.
O Boże.
Dawajcie, dawajcie.
Kiedy się przy niej rozebrałem, powiedziała, że mój widok przypomina jej orgazm swojego faceta. Powiedziała, że mój widok przypomina jej wypadek, podczas którego odbytnica wywraca się na drugą stronę. Powiedziała, że mój widok przypomina jej za ciasne majty. Powiedziała, że mój widok przypomina jej krwawienie z odbytu.
O aleluju.
Znowu wygrałem.
Dobre karty masz.
O Boże. Masakra. Aha, teraz ja jestem. To żaden problem dla Kuby Wojewódzkiego.
<laughs>
Ej, no tu miałbym dobre.
Chuj, wygrałem teraz jak nic.
Mroczne oblężenie twojego zadka? To żaden problem dla Kuby Wojewódzkiego. Kopnięcie tak mocne, że trzeba potem szukać buta w dupie? To żaden problem dla Kuby Wojewódzkiego. Gra wstępna dla dwóch krasnali ogrodowych? To żaden problem <laughs> dla Kuby Wojewódzkiego. Masturbacja starą rurą odkurzacza? To żaden problem. Nie, nie. <clears throat> Tu kopnięcie ewidentnie wygrywa. <clears throat> Kurde.
Kurwa, prawie.
Ja będę miał podwójny.
Ja miałem jeszcze o Annie muszę coś, ale...
Potrzebowałem tylko drobnej korekty uzębienia, ale zamiast aparatu dentysta zaproponował mi.
O kurde, jak tego nie wygram, też coś się po prostu... Jak tego nie wygram, to opuszczam grę.
Zobaczymy, czy.
No nieźle.
Chociaż nie, możecie mieć dobre.
Potrzebowałem tylko drobnej korekty uzębienia, ale zamiast aparatu dentysta zaproponował ćwiczenie polegające na regularnym przerywaniu strumienia moczu. Ale zamiast aparatu dentysta zaproponował jesień średniowiecza, ale zamiast aparatu dentysta zaproponował bolesny wpierdol. Ale zamiast aparatu dentysta zaproponował podwójne przegięcie pały.
Chuj, pierwsze wygrało.
Nie no, pierwszy zmiotł.
Kurde, mocno.
Bez jaj.
Masakra.
Mocny, mocny.
Najgorszą, znaczy najlepszą kartę straciłeś, Kuba.
Podczas mszy można dowiedzieć się wielu ważnych rzeczy, ale trzeba uważać na...
No. Oj, tutaj były dobry, bolesny.
Co by wybrać?
Żoch wygrałem, to zobaczysz.
No to ktoś tak zaśmiał?
Nie, to ja.
Nie, to koń.
Czekajcie chwilę. Ze 12 sekund.
<laughs>
A to Kuba wybiera.
Pierdolę jakie karty, kurwa, że to sakiem między nogi.
Boże.
Wesoła małpa, która rzuca w ciebie kupą.
No
Bez jaj.
Nie.
Była stara nakręcona jak krew przed gwałtem.
Nie, dla mnie to trzeci wygrał.
Mam beznadziejne karty.
Ta ja mam tragicznie, człowiek.
To już chciałem wywalić pirata. Podczas mszy można dowiedzieć się wielu ważnych rzeczy, ale trzeba uważać na żółte takie między nogi.
Co dawaj, dawaj.
Ale trzeba uważać... <laughs> Czekajcie chwilę. Przeczytałem resztę, sorry. Ale trzeba uważać na dwie ślepe dziwki.
No co to?
O! Za długo, no kurde.
Co się stało?
Uuu.
Ale dupa.
<clears throat> W mieszkaniu znanego dziennikarza znaleziono.
O, nieźle.
To czy karty nam zostały? To jeszcze raz.
Dlaczego? A, jestem carem jebanym.
O Boże.
Podobało mi się te małpy.
Nie no, to pierwsze jest mistrzowskie dla mnie.
W mieszkaniu znanego dziennikarza znaleziono
<laughs> Ścigi dziecięcych
8 z
wesoła małpa,
rowerków.
7.
która rzuca w ciebie kupą. Oś ósmy z siedmiu krasnoludków, przyrodzenie twarde jak księżycowa skała. Dobra, już. Już. Wyścigi dziecięcych rowerków też były dobre, ale jednak to...
Tak, dla mnie małpa była <laughs> najlepsza.
Dobra. Bo ty grałeś małpą.
O kurwa, przeczytajcie pytanie.
<laughs>
Ale ja wygrałem tamte, nie miałem małpy.
Uj, dobra, teraz to wygram.
Nie no, ja to mam takie gówno, że masakra.
Bolesny pierdol przegrałem.
Ja też mam straszny syf. Ja mógłbym zmienić bez jaj. Nie zobaczyłem, co dostałem.
To będzie dobre.
Konkretnie będzie.
Jakub? Bo Jakub Up poszedł. No jest. Jestem po prostu ginekologiem, który odbywał praktykę w domu starców i możesz mi naskoczyć. Jestem po prostu lesbijką, która wygląda całkiem jak facet i możesz mi naskoczyć. Jestem po prostu odbytnicą i możesz mi naskoczyć.
Takie bezpośrednie.
Jestem po prostu obleśnym typem w cosplayu Lary Croft i możesz mi skoczyć. <laughs> Ale odbytnica wygrywa.
Wszystkie mocne, bez kitu.
Chuj, wygrałem.
<laughs>
Jestem
Wiedziałem, że
Jestem po
po prostu
wygrałem.
prostu odbytnica.
odbytnicą.
Koniec.
No.
Będzie się działo, spalimy.
Dzisiaj będzie się działo, spalimy... Aha, to wy. Cwaniaczki. Dzisiaj będzie się działo, spalimy wściekłego Kamila z Sosnowca. Dzisiaj będzie się działo, spalimy sukę prezydenta w Rui.
Kurwa.
12 napalonych apostołów i męski dekolt Ryszarda Kalisza.
Żoku na bank do niemiecki dekolt.
O, bez jaj.
Ja.
Tak, to ja.
Wiedziałem.
To niepokonany jest Pogard.
A gra od zara, od przed chwilą, nie? Masakra.
To pierwszy raz chyba.
Wydaje mi się, że posunąłeś się za daleko wspominając o...
No, pierwszy raz.
No jest tym.
Odniesienie do twojej matki.
O! Wygrał teraz! Wygrał jebany! Wygrał.
Jezu, ja mam chujowe karty.
Wygrał jebany! Ale wygrał!
Nie, to musi wygrać.
Ale to pasuje!
Wydaje mi się, że posunąłeś się za daleko, wspominając o tęskniąc za seksem Jedi w odniesieniu do swojej matki.
Ja pierdolę. O kurde, Zochu, jeżeli to jest twoje, to wygrałeś.
Wydaje mi się, że posunąłeś za daleko, wspominając o hentai anime w odniesieniu do swojej matki. Wydaje mi się, że posunąłeś się za daleko, wspominając o duszącym, napastliwym chwycie w odniesieniu do swojej matki.
Klinć, kurwa!
Wydaje mi się, że posunąłeś się za daleko, wspominając o wilgotne, niepokojące pomieszczenie w odniesieniu do swojej matki.
Żochu, zajebałbyś matce Nelsona?
Nie no, jakbym znał, to ja bym wziął hentai anime.
<laughs> No nie, luj. To jest niemożliwe.
Duszący to mój.
Najmniejsza ostatnia dieta to... <laughs> O
Najmodniejsza ostatnia dieta to...
O Jezu, no ja mam idealne pod to, właśnie dostałem na to kartę.
kurwa.
O Boże.
Nie, jak nie wygram, to wychodzę.
Dawajcie. Najmodniejsza ostatnio dieta to tajemniczy klocek cuchnący za drzwiami. Najmodniejsza ostatnio dieta to piłowanie drąga przy użyciu dziabonga.
Jakie ryby.
Najmodniejsza ostatnio dieta to pijawka w rozmiarach potężnego korniszona. I najmodniejsza ostatnio dieta to bolesny przerost prostaty. Nie, to jest...
Chuj, dziabą wygra jak nic.
Jest, jest!
Nie, dla mnie to...
<clears throat> Jest pierwszy punkt.
Jebany.
Tajemniczy klocek? O fu.
Kiedy usłyszałem o, to przed oczami stanął mi twój stary.
O, to jest dobre.
<laughs> Kiedy usłyszałem o.
Dobra, to mam taki lekki, ale jest spoko.
No bez jaj. Nie mam co brać już totalnie.
<clears throat>
Obiczowanie penisa, który się nie spisał, to <laughs> cięcie toporem w poprzek pośladków. Walenie tańcu w stolicy. Bo jestem i tak nigdy nie znajdę jeszcze. Dobra. To co jest? Czemu nie mogę kliknąć w ostatnią kartę?
No bo nie możesz.
Ej.
Bo ona nie powinna wygrać.
Lagierz chyba.
Wygrał jebany.
No kurde.
Chuj z tym i tak nie znajdę dziewczyny.
Winner.
No nie, dobra.
Zwróć się do
No to
Ja
oczami do
ładnie.
mam 0, nie no świetnie.
twój stary.
Dobra.
Takie gówno karty miałem.
Dzięki wam wielkie za obejrzenie tego odcinka. Ze mną był Pietras, Kodszo,
Siemanko.
Siema, siema.
Aprox i Żochu.
Cześć.
No.
No odezwij się. Odezwij się.
<laughs>
<laughs>
Snoop Dogg. Dobra, jeżeli chcecie więcej takich odcineczków, proszę bardzo, lajkujcie, subskrybujcie i...
Za 2 dni mu film zdejmą.
Najlepsze jest to, że on powiedział, był z nami Konszo i odezwał się Bobby. Siema.
Dobra, trzymajcie się, cześć.
Jako Konszo.